Parkuję na ręczny pod bankiem, Audi, wbiegają do środka czerwone kominiarki, podchodzę do kasy, kobieta celuje pysk i mówię. Wszyscy leżą na ziemi zesrani, ochroniarzowi krew leci z bani, Borixon w rękach trzyma dynamit, wyjebał was kosmos, gang z Albanii. Ściąga się do męża dziwko złote okulary, bo mam takie same, zawsze chciałem mieć dwie pary. Dawaj to kurwo, bo ci zajebie z bani, a ty skurwielu pakuj hajs do Samary. Ram pam pam pam, jep jep jep, szukam Alibaby, gdzie on jest? Pytam Borixona, gdzie on jest? A on po drugiej stronie wali sklep. Napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii gang, dwóch chorych M C i chory producent.
Co on robi?
Pierdolnięcie, to jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii gang, dwóch chorych M C i chory producent, muzyczne pierdolnięcie.
Dobra, się cofam. Pierdolę to, nie biegnę z tobą.
Na mojej mordzie czerwona kominiara, płacz kurwo w funtach, złocie i dolarach. Wsadzam w mordę karabin jakiejś babie, to jest napad na bank, zaraz będzie po sprawie. Jak ci się podoba mój czerwony kolor, nie bój się nic, zaraz biorą cię na ojom. Nagle wpada z kopytem byku, popek się wydziera w jakimś innym języku. To jest gang Albanii, krótka piłka, wódka, karabin, kokaina i siłka. Strzelił komuś w łeb? Bardzo przepraszamy, to była pomyłka. Zawsze jest chwila, żeby pozdrowić fanów, nawet jak gang wali z siana baranów. Szybki napad na bank C'est la vie, kończymy robotę i zamykamy drzwi.